Witam Was, jestem Wojtas751, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Minecraft z Wojtasem. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku poszliśmy sezon do kopalni, a więc dzisiaj pójdziemy do tamtego miejsca, w którym nie byliśmy, czyli tu. Oj, kilof mi się popsuł. Ale chyba tutaj nic nie ma, więc... Czekajcie, dźwięki trochę zgłośnię, bo teraz jest trochę zbyt cicho. Dobrze. No i znowu będziemy szukać jakiejś przejść czy coś. Szafir. Rubin.
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
Oj. Przepraszam. To Avast. <laughs> Antywirusowy program. Szafir. No kurde, a ja nie mam... Znaczy mam żelazo. Mam crafting. Dobra, zrobiłem sobie kilof żelazny. Piecyk. Dobrze, mam jeszcze węgiel. <clears throat> Nie, tam jeden wystarczy. Tu weźmiemy jeszcze patyczki. Gdzieś jest węgiel, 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 węgiel. Oj. Tu jest węgiel, ale za chwilę go wydobędziemy. Żelazo. No szybciej. Dobrze. <clears throat> Przepraszam was za lekką chrypę. No jestem lekko przeziębiony. Dobrze, możemy już zebrać.
No i zbierzemy nasze. To jest emerald. Wygląda on tak. Każdy się czymś różni. Może lekko. Tu jest szafir. Jeden tylko. Tu jest jeszcze więcej szafiru. I rubin. Będziemy mieli już dużo przynajmniej tych zasobów, bo czemu nie? 8 takich może być szafirów, albo emeraldów, albo rubinów. To jest jeden diament, więc opłaca się. Lawa, lawa. Może będą diamenty. Tylko najpierw zbierzemy te inne rzeczy. Trochę węgla też się przyda, bo węgla też nie mamy za dużo. Żelazo też się na pewno przyda. Dużo węgla. Gdzie postawi pochodnie? Dobrze. Żelazo jeszcze. Bo kto by nie lubił żelaza? Chyba że ktoś nie zbiera, bo ma dużo. My mamy akurat mało. Dobrze, czekaj, tam był jeszcze... Na dole była lawa, żeby tylko do niej nie wpaść. Cobblestone. Dobrze, ostrożnie. Powoli. Nie, nic nie ma. Myślałem, że nam się dalej to ciągnie, ale nie. No, dobra, to jeszcze tutaj był węgiel. To jeszcze weźmiemy miedź. Miedź. Przepraszam. Węgiel, bo czemu nie? Dzisiaj będzie może tak, będziemy zbierać surowce. <clears throat> Bo chcę zbudować, już wam zdradzę, co chcę zbudować. Fabrykę cobblestone'a, ale będą takie wieże, powiedzmy po 8 takich, co wytwarzają cobblestone w jednej tej wieży i będą szły do jednej skrzynki. Ale w tej skrzynce będzie taki kamień, który będzie zamieniał to, jak powiedzmy będą 4 staki cobblestone'a, to to zamienia na jedno żelazo. I to jest dość drogie, więc pozbieram dużo materiałów. Wielkie jaskinie. Właśnie, na jakim jestem? Na peaceful. O, ja cię przepraszam was. Tak mi się, co jest tak cicho?
To nie zagłębiajmy się, ponieważ musimy iść tam do... Przecież mieliśmy być w kopalni opuszczonej, a nie jesteśmy, tylko poszliśmy gdzieś sobie dalej. Dobra, a czekajcie, chyba macie ciemno trochę. A nie, jest na jasno, dobrze. Żelazo. Żelaza nigdy nie za mało. A wszystko się przydaje. Dobrze, wydobędę jeszcze ten cynę i idziemy tam już ten, bo resztę mi się nie chce wydobywać. I tak będę się jeszcze zagłębiał bardziej. Dobrze. Schodzimy. Jeszcze tą cynę weźmiemy. Zobaczymy jeszcze tam koło lawy, może też będą diamenty. Nigdy nie wiadomo. Nie, nie ma. Czekajcie, położę jedną pochodnię, żeby tu mi nikt jakiś gość nie przyszedł. Weźmiemy jeszcze tutaj cynę. Tamte już nie chcę się. I emerald. Dobrze, już mamy trochę tych rzeczy. Tam nie idziemy. No, już dużo mamy. Musimy się dość... Czekajcie, tu chyba coś będzie. Tak mnie dziwi ten cobblestone. Cobblestone, jaki cobblestone? Dirt. A właśnie. Chyba że ja już tu byłem. Ja tu byłem. O, tu coś jest. Tu nie byliśmy. No to zamkniemy. Zombie nam warczy. O, złoto! Trochę mało tego złota, ale... Zamknę tą wodę, bo mi się nie chce, żeby chodzić tutaj. O, żelazo weźmiemy. Jeszcze żelaza. Skąd ono się leje?
Trochę więcej pochodni nam się przyda. Tam się już kończą. Nie no, stąd. Dobra, idziemy. Tam chyba jest zwykła jaskinia, więc tamtędy nie będziemy iść. Słyszę Endermana, ale go nie widzę. O matko, się wystraszyłem. Ściszę jednak te dźwięki, bo przeraził mnie on. No, tu nie byliśmy. Emeralda weźmiemy. I cynę, czy tam silver ingot. Nie rozróżniam ich za bardzo. A to jest chyba cyna. Więcej złota. Słyszę kostka. Wy na pewno też. Czekajcie, bo zbieram te materiały. Głupia ta. O. Złoto. Gdzie jest ten kostek? Weźmiemy emerald. Cynę, czy tam silver ingot. O, złoto. Fajnie, miło. Czekajcie, sprawdzę, jeśli nagrywa. Dobra już. Tak blisko 12 minut. Dobrze, żelazo jeszcze. I idziemy tam do góry. Zombiego słyszę, ale jeszcze szybko zrobię sobie pochodnie. No, już widać spawner.
Won. Ty, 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 pająk, nie zadzieraj. Czemu oni mnie nie zatruwają? Weźmy tą pajęczynę. Zniszczmy spawner, bo po co nam? Pająki mało dają, tylko najwyżej tą nić. A mi jest na razie niepotrzebna. Jak widzicie, to nawet jest trochę. Co, tylko tyle? Dobra, zakopiemy się, żeby nikt nam tu nie wszedł. No i myślę, że to by było na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam. Jak widzicie, mamy pełno materiałów. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i ja się z wami żegnam. No i cześć.